Przed nami 476 odcinek tureckiego serialu Dziedzictwo. Następuje upragniony przez wszystkich przełom. Seher zaczyna sobie przypominać to i owo. Ali znajduje coraz więcej powiązań między Volkanem i Rustemem. To jednak początek kłopotów. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w 476 odcinku Emanet, Dziedzictwo, odcinek 476 w środę, 5 lutego 2025 roku, o godzina 16:05 w TVP1. Oto, co wydarzy się w nadchodzącym odcinku serialu Emanet, streszczenie 476 odcinka serialu Dziedzictwo. Ali znajduje coraz więcej powiązań między Volkanem i Rustemem. Jest przekonany, że mężczyźni działali razem. Gdy dzwoni do Duygu, żeby ją o tym powiadomić, jest już za późno, telefon odbiera Volkan. Ali rozpoczyna poszukiwania Duygu i Volkana. Seher walczy ze sobą, żeby wypełnić zadania wyznaczone jej przez Aziza. Niespodziewanie jego metody przynoszą efekty, zapach jabłek przywołuje w pamięci Seher pewne wspomnienie. Cała rodzina jest zachwycona tym przełomem. Zobacz, co się wydarzy w kolejnym odcinku, zdjęcia publikujemy w galerii.